Witam Państwa dziewiątego października. Kilka słów na temat sytuacji technicznej WIG dwadzieścia, DAX-a i S and P pięćset. Wczoraj, jak pamiętamy, doszło do naruszenia stosunkowo istotnej strefy dwa tysiące czterysta dwadzieścia cztery dwadzieścia dziewięć. Indeks znalazł się w rejonie zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem całego impulsu popytowego, no ale po niezwykle udanej sesji za oceanem, spektakularnych tak naprawdę wzrostach, mamy dzisiaj do czynienia z ruchem powrotnym. Pierwszym sygnałem wskazującym, że jest to wiarygodna inicjatywa byków, byłoby pokonanie znanego nam już również z wczorajszego opracowania węzła podażowego dwa tysiące czterysta czterdzieści pięć czterdzieści dziewięć. Gdyby kupującym udało się pokonać tutaj swojego przeciwnika, byłby to pozytywny w ujęciu krótkoterminowym sygnał techniczny zapowiadający test bazowego, tak to nazwijmy, oporu dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt dwa. Strefa ważna chociażby dlatego, że składa się z dwóch kluczowych zniesień trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem. Przebiega tutaj również górna linia kanału trendowego. Wychodzę z założenia, że pierwszym sygnałem świadczącym być może o negacji całego impulsu podażowego byłoby dopiero pokonanie właśnie strefy sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt dwa. Sygnał negatywny wskazujący na przypadkowość ruchu, jaki w tej chwili popyt inicjuje, to byłyby problemy z przełamaniem strefy czterdzieści pięć czterdzieści dziewięć. W moim odczuciu duż-, z dużym prawdopodobieństwem powrócilibyśmy w najbliższym czasie tutaj w okolice sześćdziesiąt jeden i osiem albo dużo istotniejszego wsparcia technicznego, tak jak wczoraj wskazywałem, średnioterminowej zapory popytowej dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt sześć. Na kontraktach z kolei trwa, trwają w tej chwili próby pokonania węzła czterdzieści jeden czterdzieści cztery. Strefa dość istotna, zbudowana na bazie zniesienia czternaście i sześć całego impulsu podażowego. Tutaj w, w dwóch poprzednich komentarzach eksponowałem także poziom dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt dwa. No głównie dlatego, że w okolicy przebiega niebieska median line, czarna median line, a ten poziom dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt dwa to po prostu zniesienie dwadzieścia trzy i sześć całego impulsu, więc jest to również ciekawe intradayowe, ciekawy intradayowy opór techniczny, ale dużo większe znaczenie posiada według mnie strefa dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden, w moim odczuciu analogiczna w sensie konstrukcyjnym w stosunku do węzła dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt dwa na indeksie WIG dwadzieścia. Więc tak naprawdę Pozytywnym sygnałem wskazującym, że rozwinie się prawdopodobnie ruch wzrostowy na kontraktach, byłoby zanegowanie strefy sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden. Jeśli chodzi o wsparcia, to nadal zwracałbym uwagę na naruszony wczoraj węzeł dwa tysiące czterysta dwadzieścia siedem trzydzieści jeden, ale chyba większe znaczenie przypisywałbym obecnie tutaj strefie dwa tysiące czterysta cztery, dwa tysiące czterysta siedem. Wspominałem dzisiaj o tym przedziale w komentarzu porannym. Tutaj zaznaczyłem na wykresie tylko pułap dwa tysiące czterysta cztery, to jest zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć całego impulsu popytowego. Ale w tym przedziale cenowym wypadają również inne projekcje i zniesienia Fibonacciego, dlatego traktuję priorytetowo w tym momencie właśnie wsparcie dwa tysiące czterysta cztery, dwa tysiące czterysta siedem. Indeks DAX, również mamy do czynienia ze wzrostem aktywności popytu po wczorajszej udanej dla byków sesji za oceanem, ale jak widać są trudności z pokonaniem oporu dziewięć tysięcy sto czternaście, dziewięć tysięcy sto trzydzieści sześć. Kluczowy opór techniczny na indeksie DAX to węzeł dziewięć tysięcy trzysta pięć, dziewięć tysięcy trzysta dwadzieścia pięć, składający się z dwóch zniesień trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli analogiczna konstrukcja jak na indeksie WIG dwadzieścia. Na razie z punktu widzenia techniki tym wariantem bazowym jest kontynuacja ruchu spadkowego z możliwością przetestowania strefy osiem tysięcy siedemset czterdzieści trzy, osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt pięć. Wydaje mi się, że ten wariant zacznie tracić na aktualności dopiero w momencie przełamania węzła dziewięć tysięcy trzysta pięć, dziewięć tysięcy trzysta dwadzieścia pięć. I S and P w sumie ten wczorajszy spektakularny wzrost aktywności popytu nie wpłynął w jakiś zasadniczy sposób na wizerunek techniczny wykresu. Dopiero bowiem zanegowanie zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem pokazywanego w tej chwili impulsu podażowego wraz z czerwoną median line. Nie udało się wcześniej bykom tego dokonać. No, mm, uwiarygodniłoby ruch wzrostowy i dość szybko indeks powróciłby wówczas do, prawdopodobnie do tego znanego nam już korytarza cenowego dwa tysiące dwa dwa tysiące piętnaście. Sygnał negatywny natomiast to dopiero przełamanie strefy tysiąc dziewięćset dwanaście tysiąc dziewięćset siedemnaście, gdzie w dalszym ciągu wypadają projekcje potencjalnej formacji X, A, B, C, D. Jest to zatem istotne w ujęciu krótkoterminowym wsparcie techniczne. Dziękuję bardzo.